Deep beneath the earth, tales are told of the ancient ones, trapped beneath rock and stone,
Just another tremor. Keep pushing.
soon to be discovered once more.
Oh my god.
Dawno, dawno temu w odległej galaktyce istniało plemię. Plemię Eliadorów. Owe istoty na przestrzeni miliardów lat zaistniały na tyle, by myśleć o podbojach kosmosu. Historia tej rasy jest na tyle ciekawa, że może ją kiedyś opowiem, lecz póki co skupmy się na czasach świetności. Eliadorowie zaistnieli w przestrzeni kosmicznej w rok 2200. W tych latach prowadzili intensywne badania z różnych dziedzin. W pierwszej kolejności skupili się na badaniu fizyki, pracując nad nowym uzbrojeniem, gdyż nie wiadomo było, co może czyhać w odmętach galaktyki. Po szybkim opanowaniu macierzystego układu Eliadorowie zaczęli wysyłać statki badawcze do pobliskich niezbadanych układów. Potrzeba zgromadzenia zasobów zmobilizowała konstruktorów do podjęcia budowy w różnych istotnych miejscach placówek wydobywczych oraz badawczych. Ciekawość Eliadorów zmobilizowała do zaopatrzenia się w większą ilość statków badawczych, by móc znacznie szybciej badać nowe układy, tym samym szukając miejsca na nową kolonię. Powołano nowy korpus badawczy. Eliadorowie, coraz to ciekawsi wszechświata, za jedną ze swoich pierwszych tradycji wybrali ekspansję. Zwiększając co rusz ilość ekspedycji badawczych, Eliadorowie oczekiwali wkrótce jakiegoś przełomu w odkryciach. Aby przyspieszyć owy proces, potrzebne były zasoby, więc Eliadorowie zaczęli na planecie rozwijać sektory górnicze w pozyskiwaniu niezbędnych minerałów. Wspólnota Eliadorów niezmiernie się raduje na wieść o otrzymaniu raportu o pozostałościach po obcych zbadanych przez ekspedycję badawczą. Zwiększenie ilości ekspedycji badawczych przyniosło zaskakujące efekty, albowiem praca nad badaniami światów zdatnych do zamieszkania osiągnęła sukces, gdyż obficie w różnych miejscach występuje życie w postaci bakterii i roślin. Mając to na uwadze, Eliadorowie zaczną szukać nowych światów do zamieszkania. Wkrótce potem nasza wspólnota zaczęła intensywną kolonizację, aż do pewnego momentu, gdy w przestrzeni kosmicznej zostały odkryte dziwne statki. W tym czasie Eliadorowie byli już w znacznej mierze dość mocno zorganizowani i pozyskiwali dużą ilość zasobów. Niezwłocznie podjęto badania nad pochodzeniem statków.
Po skończonych badaniach Eliadorowie zrozumieli, że z pewnością nie są sami we wszechświecie, a potwierdzić to miała przybyta delegacja od fanatycznego religijnie imperium oraz niedługo potem odkrycie mechanicznych cywilizacji, które raczej nie przepadały za istotami organicznymi. Niedaleko zaś istot mechanicznych istniało Imperium Ksenofilów, z którymi wspólnota Eliadorów liczy na cichą współpracę, zważywszy na zagrożenie. Rozumiejąc powagę sytuacji, Eliadorowie, mając w jednym z układów dużego smoka oraz wkoło praktycznie samych wrogów, skupili się na technologiach wojskowych oraz zabezpieczenia strategicznych punktów. Jak potoczą się losy wspólnoty Eliadorów? Nie wiadomo. Lecz jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam na sezon drugi. Trzymajcie się i strzała.
Power and influence. Your people are hoarding the knowledge of my race for their own gain. The last. I am the final hope to avenge our people. The activation process has begun.